Play for fun.
Witam FPS-owiczów, z tej strony Dziadek Rybka. Na waszych ekranach tym razem Battlefield 4. W rozgrywce będzie tutaj szalał Bartosz, a ja w dzisiejszym materiale chciałbym wam przypomnieć troszeczkę o osobie Zygmunta Baumana. Chciałbym przybliżyć tą postać, ponieważ jakiś czas temu obiecałem wam, że na pewno do tego tutaj tematu powrócę. Może na samym początku trzeba by było przybliżyć troszeczkę postać, kim był profesor Zygmunt Bauman. No i oczywiście mam nadzieję, że ten materiał wam się spodoba i wysłuchacie go z zainteresowaniem. Więc może startujmy. Zygmunt Bauman jest socjologiem i to najwyższej klasy, rzec można najwyższej próby. Jego refleksje na temat płynnej nowoczesności czy późnej nowoczesności są wykładane na uniwersytetach całego świata. No i stanowią oczywiście ważny wkład w rozwój koncepcji postmodernizmu. Jego rozważania o kulturze, zagładzie i etyce są punktem odniesienia dla najwyższych filozofów i socjologów dzisiejszych czasów. Uważał się go jednak także za intelektualnego patrona współczesnej lewicy. No ale co za tym idzie? By móc dalej wam opowiadać o profesorze Zygmuncie Baumanie, musiałbym tutaj troszeczkę przybliżyć jego biografię, jak ten człowiek przeżył te wszystkie lata II wojny światowej i ten okres powojenny, czym się zajmował i tak dalej, i tak dalej. Uczynię to w bardzo krótkim tutaj skrócie. Powiem wam tylko tyle, że po wstąpieniu w wieku lat 19 do Ludowego Wojska Polskiego pełnił funkcję oficera polityczno-wychowawczego. Tutaj zacznę właśnie od tego okresu jego służby w wojsku. Jednostki, w jakich służył, to była Pomorska Dywizja Piechoty oraz Samodzielny Batalion Ochrony, Samodzielny Pułk Szkolny KBW, Zarząd Polityczno-Wychowawczy Dowództwa Korpusu Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Czym oto zajmował się ten korpus? To był odpowiednik, można powiedzieć, NKWD. Tak najprościej można by było to w jakiś sposób określić, czyli był to taki korpus, który w czasach powojennych zwalczał podziemie, zwalczał ludzi, którzy walczyli w czasie II wojny światowej z okupantem, a po wojnie byli tłamszeni i ginęli w lochach naszych zamków, więzień i innych jakichś tutaj miejsc, gdzie byli ci ludzie przytrzymywani. Dlaczego tutaj nawiązuję do tej całej sytuacji? Na pewno pamiętacie sytuację związaną z wydarzeniami na uniwersytecie, gdzie młodzież wygwizdała profesora Baumana. Postaram wam się pozostawić link do tej całej sytuacji w opisie pod tym filmem, jeżeli oczywiście ten link nie został tutaj usunięty. Dodatkowo jeszcze tutaj powrócę do tego, jakie zajmował stanowiska. Był zastępcą dowódcy batalionu, był starszym wykładowcą. Oczywiście przejdę do okresu II wojny światowej. Brał udział w bitwie o Kołobrzeg, a także bitwie o Berlin. Był w stopniu majora. Właśnie w takim oto stopniu, można powiedzieć, zakończył karierę wojskową. No i dlaczego teraz dążę do kolejnych tutaj kroków i kolejnych moich opowiadań? Mianowicie chciałem wam tutaj jeszcze powiedzieć o takiej rzeczy. Profesor Zygmunt Bauman, można powiedzieć, wykładał w wielu uniwersytetach, praktycznie na całym świecie. Był tutaj wykładowcą w Tel Awiwie, w Anglii. No i oczywiście zasłynął bardzo, tak jak wam powiedziałem, tymi swoimi wszystkimi spostrzeżeniami. Dodatkowo dostał wiele nagród i odznaczeń, może wam o tym tutaj wspomnę. Za pracę Nowoczesność i Zagłada otrzymał Europejską Nagrodę Amalfi. W 1998 roku nagrodę imienia Teodora W. Adorno. No i oczywiście tutaj jeszcze muszę powiedzieć, że dostał nagrodę księcia Austrii. W 2002 roku Uniwersytet Karola w Pradze przyznał mu tytuł doktora honoris causa. No i oczywiście jeszcze chyba kolejna wiadomość, która Was zainteresuje. 19 listopada 2010 roku, w dniu swoich 85. urodzin, odebrał z rąk ministra kultury i dziedzictwa narodowego Bogdana Zdrojewskiego złoty medal zasłużony kulturze Gloria Artis. No, jedynie co mogę powiedzieć na ten temat, to po prostu takie jest moje zdanie, że ludzie, którzy Czynili wiele zła w poprzednim czasie, w poprzednim ustroju. W chwili obecnej mają się bardzo dobrze. Nikt nie bierze tego pod uwagę, czym ten człowiek się zajmował. Po prostu jest zapraszany na uniwersytety, gdzie młodzi ludzie, którzy będą w przyszłości rządzili naszym krajem, będą zajmowali prawdopodobnie, mam taką nadzieję, że jeżeli skończą studia, dostaną dobrą pracę, wtedy będą zajmowali dobre stanowiska, są mamieni informacjami przez oto tego profesora. Na pewno część z Was ze mną się nie zgodzi, jednak to pozostawiam w kwestii dyskusji w komentarzach pod tym materiałem. To tyle z mojej strony. Pozdrawiam Was, moi mili, i do usłyszenia w najbliższym czasie.